Siemanko, z tej strony ym, chyba Grondol kropka p l, nie wiem, jak będzie się jeszcze kanał nazywał dokładnie, ale y, jest ze mną dzisiaj...
Rabona X jeden.
Siemanko.
Siemanko, niskie ceny. I to jest...
Mamy! O kurczę!
To jest Black Ops dwa.
Nie wiedziałem.
To jest Black Ops dwa, odcinek dwa.
Bo mamy mądrych widzów.
No, hejt. Jezus!
Ty zhejtowałeś.
Nie!
Te.
Ja chcę żyć! Gdzie on jest? Ja nie mogę. Jaka akcja. Nawalam ziomusia cały magazynek, nie trafiłem.
LOL.
Z pistoletu cały magazynek, nie trafiłem.
Ej, ziomek.
Potem go gonię i mi uciekł.
Ziomek koło mnie przebiegł. Miałem powiedzieć.
Wow.
Ej, a, uciekać.
Właśnie, znowu gramy na mapce kariera.
Tak.
Nie wiemy czemu, ale to tak wyszło. I już mam trzydziesty level. Ja.
Znaczy, jak na dobry rozum, to nagrywamy to raz po drugiej, więc...
No. Ale nie mam broni dobrej.
A ja gram tym, tym, tym...
A ja muszę sobie stworzyć jakąś broń na lagi.
To znaczy?
No, żeby dobra była podczas lagowania.
SWAT.
Żeby się, żeby się nią dobrze grało.
Serii.
Jak się nią dobrze... A, ginę! Flash!
Jej, zabiłem snajpera.
No zobacz, który jestem.
A, jestem lepszy od ciebie! O lol. Plecy.
Ja nikogo zabić nie mogę. Nie fair, foch.
A ja chodzę z B trzy. B trzy L.
A, gin! Gincie! Dobra, już prawie jestem lepszy od ciebie.
Prawie to robi różnicę, o kurde! Nie, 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 myślałem, że plecy.
Samochodzik! Ja chcę przejąć!
O kurde, granat.
Ej, nie mogę już. Zniknął.
Samo... Nie, samolo, samochodzik mnie zabił.
Łamań! Ty, ja łamię kot! Z paczką! Zniszczyłem helikopter z paczką. Hehe. Fajne to.
Ty fajne to.
No lol, co mnie zabiło?
Ale, ale dobre.
A, tu była. O Boże, teraz ktoś u mnie wierci. Nie. Nie, zawsze jak coś nakrywam, to coś zawsze. Albo mama wbije do pokoju, albo jest jakaś masakra.
Kwadratowa masa.
Tam...
Przejmuję helikopter, patrz!
Jak to robisz?
E, ja go nie przejąłem, ja go rozwaliłem.
No, obu nas zabił, koksie. Sorry, że tak ten, że jestem taki cienki, ale no, no to doda.
Yeah.
Co poradzić?
No.
No jaki sniper?
No i teraz coś nie idzie. Idę się skampić.
Giń, ciołku!
Znowu, znowu przejmę! Będzie fajnie.
O! Dostałem jakiś medal.
Ja znowu zniszczyłem. Tam, tam jesteś. No, jakiś as, no.
Kurde.
Nie lubię lagów.
No. I powiedzcie mi, czy dobrze mnie słychać, czy dźwięk jest lepszy od y, starego, y, od starych nagrań.
Dawaj mikro. No.
O!
Właśnie, coś dawno granatów nie rzucałem.
Kurde, jak się odwróciłem, bo mi robił plecy, to mi zrobił plecy.
Y.
No i znowu wiercisz cepie.
Yeah.
Znowu ktoś wierci.
A mi coś gdzieś, a mi coś teraz nie idzie.
Rabo za tobą.
Aha. Osiem.
O, orej!
Ua!
Odblokowałem celownik, refleks do B R, coś tam.
Może jak będę miał formata, to nie będzie tych lagów.
No ja też chyba tam się o format postaram. Zgram najważniejsze.
No, na przykład yy, wszystko związane z moim kanałem. No. No to wszystko.
W sensie...
No tam intra, obrazki, te różne trailery. Dla mnie tylko to jest najważniejsze.
Wiecie, czego ja nienawidzę? Tego, że jak ktoś kładzie podczas strzelania...
Headshot! Yeah, bro. Headshot. Boom, headshot, boom, headshot, boom, headshot, boom, headshot.
No! Boże, kochany, no. Pode mną stał.
I...
Ale lag.
Ale przegramy. Przeze mnie. Nie, nie przeze mnie. Dobra, przeze mnie.
O, nie, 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 nie.
Nie, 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 przez ciebie.
Steam mi się odpalił.
Co?
Steam mi się odpalił, bo nacisnąłem sprint i tab.
Aha.
Jakie lagi? Myślałem, że go nie zabiję. Cały magazynek w niego wpakowałem.
O, asysta. Ile ja już mam tych asyst? Dwie.
Ratuję cię, kolego! Zemściłem się.
Właśnie, jeszcze nie wiem, czy kontynuować tą jakby ser, jak, taką jakby serię z M W trzy.
No nie, nie.
Tamto multiplayer. Bo kampanię to na pewno nagram w M W trzy. Tylko najpierw sam ją muszę przejść.
A ja nie nagram.
A ja nagram... Właśnie! Skyrima ma, może nagram.
A ja może nagram z tobą, jak kupię. Bo chyba Skyrima będę kupował.
Ale nie, wiesz, że nie da się grać na multi.
Da się chyba w Skyrimie da grać.
Nie.
Mi się wydawało, że można.
To też się wydawało, ale nie można. Kolegi się, kolegi się pytałem, a on jest już ten, doświadczonym Skyrimowcem.
Czyli... Dobra, granata! No i...
Ginę! O nie, w locie mnie.
Przegraliśmy.
Porażka!
Nie ma to jak przegrać mecza w Call of Duty.
No. Nie gadaj, że mnie ostatniego. Nie. Ciebie.
Dobra, będziemy się żegnać z wami już.
<laughs> Siemanko.
Cześć. Nara.